Ta osoba, która jest dla ciebie przeznaczeniem, wiązała się wcześniej z kimś innym, lecz teraz niesie w sobie wiadomość, która wstrząśnie tobą do głębi. Zanim pójdziesz dalej, pozwól sobie na głęboki oddech. Nabierz powoli powietrza, a następnie wypuść je spokojnie. Te słowa trafiły do ciebie nieprzypadkowo. Nie jesteś tu bez powodu. Coś cichego, lecz upartego doprowadziło cię dokładnie w to miejsce. Być może ostatnimi czasy nieustannie powraca do ciebie myśl o konkretnej osobie. Może jej obecność przenika twoje myśli w najmniej oczekiwanych momentach. Albo od jakiegoś czasu nosisz w sobie nietypowe połączenie smutku, dezorientacji i nadziei, nie rozumiejąc do końca, skąd się ono bierze. Ta wiadomość nie ma na celu wywierania presji, budzenia lęku, ani nakłaniania cię do czegoś, na co nie jesteś gotowy. Została stworzona po to, by przemówić do tej części ciebie, która od dawna oczekuje na wyjaśnienie. Tak, ta ważna dla ciebie osoba związała się z kimś innym. Tego faktu nie da się złagodzić. Jednak to, co teraz odkryjesz, sięga znacznie głębiej niż zdrada, oddalenie czy brak słów. Z jej wnętrza nadchodzi teraz przesłanie, którego wcześniej nie odważyła się wypowiedzieć. A to, co chcę ci przekazać, może cię zaskoczyć. Pierwsza kwestia. Rzeczywistość, którą zawsze odczuwałeś. Zacznijmy od rzeczywistości, którą twoja wewnętrzna wiedza od dawna ci podpowiadała. Wyczuwałeś to. Coś nie pasowało, nawet gdy uśmiechała się. Mówiła, że wszystko jest dobrze, próbowała przekonać ciebie i siebie samą, że jej wybory są racjonalne i ostateczne. Odczuwałeś to w przerwach pomiędzy wiadomościami, w rozmowach, które urywały się zbyt szybko, w uczuciowych barierach, które pojawiały się nagle, bez żadnego wytłumaczenia. Jeśli również to odczuwałeś, napisz w komentarzach intuicja. To nie był przypadek. Nie odeszła dlatego, że przestała coś do ciebie odczuwać. Odeszła, ponieważ uciekała przed swoimi własnymi uczuciami, emocjami, z którymi nie umiała sobie poradzić. Ta kolejna osoba nie stanowiła zastępstwa. Był to raczej gest ucieczki, próba wyciszenia tego, co czuła w stosunku do ciebie. Lecz oto prawda, z którą mierzy się dopiero teraz. Nigdy nie zostałeś zastąpiony, zostałeś tylko odsunięty na bok, a to odsunięcie wiązało się z kosztami, które wciąż ponosi. Druga kwestia. Dlaczego wybrała kogoś innego? Ten fragment może być bolesny, lecz ma znaczenie dla twojego własnego procesu zdrowienia.
Nie wybrała kogoś innego z powodu miłości, lecz z powodu obawy. Lęk przed intensywnością, lęk przed głębią emocjonalną, lęk przed byciem naprawdę zauważonym, lęk przed utratą panowania. To, co odczuwała przy tobie, nie było łatwe, nie było powierzchowne, nie było bezpieczne w tradycyjnym rozumieniu. Przy tobie czuła się odsłonięta, bezbronna, autentyczna, a zamiast stawić temu czoła, uciekła do prostszego związku. Relacja z tą trzecią osobą była wygodna, przewidywalna, emocjonalnie ograniczona. Wymagała mniej odwagi, mniej odpowiedzialności, mniej rozwoju. Ale czego nie przewidziała, to że twoja obecność będzie ją prześladować. Porównywała śmiech, dyskusję, reakcje, ciszę, a każde porównanie kierowało ją z powrotem ku tobie. Zbyt późno zrozumiała, że to, co posiadała przy tobie, było wyjątkowe i niepowtarzalne. Trzecia kwestia. Ciche wyrzuty, które nosi. Nie śpi tak spokojnie, jak być może sądzisz. Szczególnie nocami, gdy zapada cisza, jej umysł staje się głośny. Wtedy wynurzają się wyrzuty. Wyrzuty, że odeszła bez wyjaśnienia. Wyrzuty, że wybrała wygodę zamiast szczerości. Wyrzuty, że skrzywdziła kogoś, kto był tylko autentyczny. W kółko odtwarza w głowie dawne rozmowy. Przypomina sobie twoje słowa, które dopiero teraz zaczyna pojmować. Ta ważna dla ciebie osoba uwikłała się w inny związek, lecz obecnie nosi w sobie przesłanie, które głęboko cię poruszy i zaskoczy. Te słowa dotarły do ciebie nieprzypadkowo. Być może był to wewnętrzny impuls, przeczucie, które przywiodło cię aż tutaj. Być może w ostatnim czasie częściej myślisz o jednej osobie. Być może wyczuwasz jej energię w chwilach, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Albo nosisz w sobie nieokreślone uczucie smutku, nadziei i zagubienia, którego nie potrafisz nazwać. Ta wiadomość nie istnieje po to, by cię naciskać lub przekonywać, lecz by dać wyjaśnienie temu głosowi w tobie, który od dawna poszukuje odpowiedzi. Tak, ta osoba związała się z kimś innym. Tego faktu nie można osłodzić, lecz to, czego się teraz dowiesz, wykracza poza zdradę, dystans czy milczenie, ponieważ głęboko w jej wnętrzu zaczyna się rodzić zrozumienie. Jeśli jesteś gotowy usłyszeć prawdę, napisz w komentarzach tak. Takie zrozumienie, na które wcześniej nie miała odwagi. Prawda, którą wyczuwałeś już dawno temu, teraz w końcu zaczyna być wyrażana.
Już wtedy, gdy się uśmiechała lub mówiła, że wszystko w porządku, odczuwałeś luki pomiędzy słowami. Rozmowy kończyły się zbyt gwałtownie. Mury pojawiały się bez ostrzeżenia i wiedziałeś, że coś jest nie tak. Nie odeszła dlatego, że przestała cię kochać, lecz dlatego, że przemogły ją jej własne odczucia. Droga do kogoś innego nie była zastępstwem, lecz ucieczką. Miała nadzieję, że nowy związek uciszy to, co czuła wobec ciebie. Jednak ty nigdy nie zostałeś zastąpiony, tylko stłumiony, a to również ma swoją cenę, którą nadal płaci. Wybór innej osoby nie zrodził się z miłości, lecz z lęku. Strach przed prawdziwą bliskością, przed utratą kontroli, przed głębią. Przy tobie czuła się bezbronnie, widziana, szczerze, a to ją przerażało. Dlatego wybrała coś łatwiejszego. Związek o mniejszej głębi, mniejszym ryzyku, mniejszym potencjale rozwoju. Lecz bez względu na to, jak bardzo starała się zaangażować w nową sytuację, ty pozostawałeś obecny. Porównywała śmiech, rozmowy, nawet ciszę, a wszystko prowadziło ją z powrotem do ciebie. Dopiero później zrozumiała, że to, co było między wami, nie da się odtworzyć. Dziś nosi w sobie poczucie winy, ciche i ukryte. W nocy, gdy zapada spokój, te odczucia wybijają się na powierzchnię. Wina za to, że odeszła bez wyjaśnienia. Wina, że wybrała komfort zamiast prawdy. Wina, że zraniła kogoś, kto był jedynie szczery. Raz za razem odtwarza w głowie dawne konwersacje. Dopiero teraz niektóre twoje zdania zaczynają dla niej nabierać sensu. Zrozumienie dotyka jej głęboko. Nie zasłużyłeś na to zamieszanie. I być może zadajesz sobie pytanie, dlaczego nie powiedziała ci tego wcześniej. Nie dlatego, że ci na tobie nie zależało, lecz dlatego, że nie ufała samej sobie. Obawiała się, że wszystko, co w sobie tłumiła, wybuchnie. Bała się składać obietnice, na które jeszcze nie była przygotowana, a przede wszystkim lękała się twojej reakcji. Nie dlatego, że jesteś surowy, lecz dlatego, że instynktownie wyczuwasz to, co pozostaje niewypowiedziane. Wiedziała, że jeśli będzie szczera, nie będzie odwrotu. I dlatego wybrała milczenie, a teraz ponosi konsekwencje. Coś w niej ostatnio wewnętrznie się zmieniło. Być może nie było żadnego zewnętrznego dramatu, żadnej wielkiej kłótni, lecz w środku nastąpiła głęboka przemiana. Jeśli tę zmianę akceptujesz, napisz w komentarzach „akceptuję”.
Uświadomiła sobie, że związek, który wybrała ze strachu, opróżnił ją emocjonalnie. Nie czuła się widziana, wysłuchana, naprawdę połączona. W tej pustce twoja energia powróciła nie tylko jako wspomnienie, lecz jako prawda, a tej prawdy nie da się już zdusić. Gdyby dziś mogła mówić bez strachu, bez wymówek, bez dumy, powiedziałaby: sądziłam, że będzie łatwiej wybrać kogoś innego, ale się myliłam. Nie wiedziałem, jak bardzo będzie bolało stracić samą siebie, gdy cię opuszczę. Moje milczenie nigdy nie było oznaką obojętności, lecz lęku. Lęku przed tym, jak wiele dla mnie znaczysz. Teraz widzę to, czego wtedy nie dostrzegałam. Może te słowa jeszcze do ciebie nie dotarły, lecz istnieją w niej i stają się coraz silniejsze. Ta wiadomość dociera do ciebie właśnie teraz, ponieważ się zmieniłeś. Już nie czekasz, już nie wątpisz w swoją wartość, już nie szukasz wyjaśnień. Na zewnątrz stoisz w swojej własnej mocy. I dokładnie to odczuwa osoba twojego serca. Wyczuwa, że wybrałeś samego siebie, że nie jesteś już otwarty na chaos, że jesteś gotowy zamknąć ten rozdział, jeśli będzie to konieczne, a to ją przeraża. To, co może cię najbardziej zaskoczyć, to, że nie żałuje tylko swojej decyzji, lecz kwestionuje również to, kim wtedy była. Uświadamia sobie, że osoba, która cię opuściła, nie jest tym, kim chce być. Ta myśl jest nieprzyjemna, lecz właśnie tam zaczyna się wzrost. Strata ją zmieniła. Ta wiadomość jednak nie chce, byś czekał. Nie mówi przebacz natychmiast. Nie mówi bądź znowu bezbronny. Jest tutaj tylko po to, by przynieść ci jasność. Nigdy cię nie opuściła, ponieważ nie byłeś wystarczająco dobry. Opuściła cię, ponieważ postawiłeś przed nią lustro, a ona głęboko w środku nie była jeszcze gotowa. Tę prawdę możesz zachować dla siebie, bez względu na to, co się jeszcze wydarzy. Ponieważ teraz idziesz dalej, bardziej świadomie, bardziej pewnie, mocniej. Weź jeszcze raz głęboki oddech. To, co odczuwasz, jest słuszne. Nie jesteś słaby. Ponieważ kochasz, nie jesteś naiwny. Ponieważ miałeś nadzieję, nie jesteś złamany. Ponieważ okazujesz głębię, jesteś prawdziwy i tego nic ani nikt nie może zastąpić. Jeśli ta osoba się do ciebie odezwie, odpowiesz z wewnętrznej siły, a jeśli nie, pójdziesz dalej z godnością i otwartym sercem na coś, co naprawdę jest w zgodzie z tobą. Ponieważ nigdy nie musiałeś walczyć o jasność. Zostałeś stworzony, by ją przyjąć. Potwierdź swoją wewnętrzną moc i napisz w komentarzach moc.